Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra teraz co nie, no to teraz dobra co nie, no i właśnie tak my teraz jesteśmy koło drzwi pani Niemilskiej co nie, no i skoro my tutaj jesteśmy, no to czas wam pokazać co nie, co się tam dzieje co nie w domu pani Niemilskiej co nie, no to jak idziemy my ten tego po to te to wam pokazać czy nie.
Ale dobra, czas wam pokazać, co robi ta stara zdzira, podczas gdy nie męczy uczniów, co nie? No to ten tego, no to tyle na razie w temacie, co nie? Po resztę wam pokażę za chwilkę, co nie? No to teraz ten tego koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie? No to jak to będzie, no to ja już wam to pokazuję, co nie? No to jak czas wam to pokazać, co nie? No to ten tego teraz kończę gadanie, a idę pokazać, co robi pani Niemilska i jej żona pani od Angola, co nie? No to ja już wam to teraz pokazuję, co nie? No to okej, dobra, dobra, okej.
No to jak tam, moja żono, jak ci się podobało ten wstawianie dzisiaj jedynek uczniom, co nie, bo ja dzisiaj wstawiłam pałę całej klasie za coś, co oni nie zrobili, ja zrobiłam ten no dzisiaj im kartkówkę, co nie, no to jak to będzie, no to ja ten tego teraz nie wiem, co nie, ale dobra teraz, co nie, no to ja dość dużo wstawiłam im jedynek i jeszcze nie uwag, szkoda tylko, że ja dzisiaj nikomu uwagi nie pisałam, co nie, ale jutro być może ja to zrobię, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz ten tego, no to teraz koniec gadania, a czas na odpoczynek, no to jak włączmy ten no sobie teraz ten no ten telewizor, a potem do spania, co nie, do spania razem, co nie, no to jak tam, moja żono, idziemy my ten tego to tam zrobić, czy nie, no mi to powiedz, co nie, moja skarbeńko, no mi to powiedz, co nie, no to tyle w temacie, co nie, no to dobra, okej, no to okej, okej.
No to dobra teraz, co nie, no to jak tam moja żono, ale dobra, ja tam wolę ten no nie krzywdzić dzieci, tylko im pomóc, co nie, wolę wstawiać dobre oceny uczniom, a nie je im zabierać, co nie, no to jak to było, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to koniec ten tego teraz gadania, co nie, no to ten.
Tego no to tyle na razie w tym no tym temacie, co nie, włączmy sobie ten no ten telewizor, co nie, no to chodźmy my coś tam sobie ten no pooglądać, co nie. No to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, moja żono, no to teraz ten tego chodźmy pooglądać telewizję, co nie, no to zróbmy to już. Teraz, co nie, no to okej, dobra, co nie, czas pooglądać telewizję, co nie, no to teraz ten no koniec gadania, a czas na włączenie telewizora, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra, no to okej, okej.
No to dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, no i właśnie tak te dwa te no te nauczycielki poszły iść sobie pooglądać tą no telewizję, to ja wam to zaraz pokażę, co one tam robią przed telewizorem, co nie, no to teraz ten tego no to koniec ten no teraz kurde gadania, a czas wam pokazać, co one dwa robią przed telewizorem, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to tyle ten tego w temacie, co nie, no to okej, dobra, koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, a czas na pokazywanie, co nie, no to koniec gadania, już ja wam to pokazuję, co nie, no to okej, dobra, dobra, no to okej, okej, okej.
No to dobra, siema, tutaj wiadomości TVN, tutaj to ja Filip Chajzer i w tym nowym odcinku wiadomości pokażę coś na początek, co się stało w Sejmie, a mianowicie Jarosław Kaczyński pokazał siusiaka i próbował go wsadzić do ust kilku posłankom, co nie, no i właśnie tak to było, szczególnie tym z PO, żeby im pokazać dominację, a teraz kolejne wieści. Polskie studio animacyjne Murek Produkcja wygrało kolejne nagrody i pokonało Disneya i Toei Animacje i teraz niedługo będą mieli własny kanał w telewizji, no to gratuluję Murek Produkcji i to na tyle we wiadomościach, czas wam je pokazać, co nie, no to okej, dobra, już ja wam pokazuję te no dalsze wiadomości, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, no to dobra, no to okej, okej.
No to dobra, no to tył na razie w tym no tym odcinku, w następnym ja wam ten tego pokażę dalsze przygody pani Niemilskiej i tej no pani od Angola, co nie. No i właśnie tak to było, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to teraz ten tego koniec gadania, czas wam zakończyć ten no ten odcinek, no to papa, cześć. Do widzenia do następnego odcinka, no to papa, cześć, do następnego, no to papa, do widzenia, no to do widzenia, no to elo.